Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych, szczególnie gorąco naszych jubilatów. Witamy na uroczystości Złotych Godów w gminie Mińsk Mazowiecki. Witamy także przedstawicieli prasy, no i także szczególnie gorąco kapelę Małego Stasia, która dzisiaj zaszczyciła swoją obecnością tę uroczystość. Mam nadzieję, że tutaj pięknie dla Państwa zagrają. Chciałam przedstawić też wójta gminy Mińsk Mazowiecki Radosława Legata i w zastępstwie wójta Piechowskiego, który niestety przebywa na zwolnieniu lekarskim, na pewno sercem jest z wszystkimi Państwem, ale nie mógł dzisiaj być obecny. Także pracownice urzędu pani Lidia Nowak, Agnieszka Ciszkowska, Edyta Proczek i pani Aneta Zalewska będą tutaj nam dzisiaj pomagać. Dziękujemy, że zechcieli Państwo przybyć razem z rodzinami, bo jest to okoliczność szczególna. Złote Gody, 50-lecie ślubów, to jest taka okoliczność, którą niewiele par może celebrować. Tym większy zaszczyt jest, że Państwo są i są tutaj dzisiaj z nami, że zdrowie, okoliczności pozwoliły Państwu tutaj być. 50 lat wspólnego życia to jest dużo radości, a czasami też smutne chwile, ale które wspólnie się razem przeżywa. To, że Państwo są 50 lat razem, jest bardzo ważne dla polskiego państwa i wyrazem tego właśnie są te medale, które przyznane są przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, no, który chce uhonorować to, uhonorować Państwa postawę, no i dać też przykład innym, że właśnie takie wspólne życie jest cenną wartością dla państwa polskiego, dlatego że no w tej chwili sami Państwo widzicie, nie ma tak wielu osób, gdzie trwałość małżeństwa jest tak jak u Państwa. A Państwo pomimo tych różnych, tak jak powiedziałam, przeciwności losu czasami potrafią razem trwać i to dzielenie się wzajemną miłością, wychowywanie dzieci Witanie na świat wnuków jest taką wspólną wartością tego małżeństwa. Także chcieliśmy tutaj wręczyć Państwu medale i to jest główna część tej uroczystości.
Proszę Państwa, ja tak nie zabieram głosu i na początek już sobie zdałem sprawę, że pewne małe faux pas popełniłem, ale to mój pierwszy raz w życiu. Jeżeli chodzi o tego typu uroczystości, myślę, że szybciutko dorosnę do roli.
A już jest równouprawnienie, jest jednak. Tak.
Tak, szóste.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Jesienne róże, róże smutne, herbaciane. Jesienne róże są jak usta twe kochane.
Drzewa w purpurze ostatni dają nam schron, a serca biją jak dzwon na jeden ton. Że najpiękniejsze jednak są miszczanki i nie mają ich wrodzony czar. A każdy uśmiech tej miszczanki to jest dla ciebie najpiękniejszy dar. A każdy uśmiech tej miszczanki to jest dla ciebie najpiękniejszy dar.
Ja od 25 lat mam swoje czasopismo, a od 7 telewizję i cały czas chciałbym promować w tych swoich mediach, promować młodych ludzi dzięki starszym ludziom. Czyli promować wasze dzieci dzięki wam i daję nagrody tym, takie nagrody demograficzne tym wszystkim, którzy mają czworo dzieci i więcej, czyli tyle, ile ja <laughs> zdołałem mieć, bo na więcej żona się już nie zgodziła. I wyszukałem wśród Państwa trzy pary, które zasługują na nasze nagrody. A to te nagrody to, proszę Państwa, 25 filmów, płyt CD, DVD z filmami na 100 godzin oglądania, na długie zimowe wieczory z naszych festiwali ludowych tutaj, i z festiwali chleba, i z etno kabaretu. Czyli folkloru będzie dużo. I z tego, co tutaj udało mi się znaleźć, to tak jest. Poproszę Janinę i Zygmunta Nalasków do mnie i poproszę Danutę i Eugeniusza Kowalskich oraz Alicję i Aleksandra Jankowskich. Brawo Państwu! Państwo staną tak do wszystkich, żeby was wszyscy widzieli i żeby was też i kamera widziała. Proszę Państwa, nie mogłem powiedzieć 50 lat temu, bo ja dopiero mam 62. Więc jak mogłem? No chyba jako dwunastolatek. A kto wiedział wtedy, że ja w ogóle będę miał jakąś gazetę albo jakieś media. Gratuluję. Panu gratuluję również. To kto rządzi wideo, DVD? Kobieta. Urodziła, to niech rządzi.
Ale to będzie 100 godzin jeszcze mało.
Również gratuluję.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję. Proszę bardzo. To, proszę Państwa, jest jedyne wydawnictwo w całej Polsce. Takiego wydawnictwa nie ma. Ale ja zadbałem o jedno, żeby te festiwale, które ja urządzałem, żeby miały swoje poświadczenie właśnie na wideo. Gratuluję. To już kobiety niech rządzą.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. A Państwu gratuluję naprawdę, ponieważ ja wiem, że i światło już było, prąd był wtedy i telewizory były, a wy jednak staraliście się to wszystko ogarnąć. Czyli tak, mąż jak oglądał serial świętego jakiegoś, to go od serialu do łóżka.
Panu dziękujemy.
Wszystkiego dobrego, jeszcze raz gratuluję.
Proszę Państwa, dla osób, które lubią tańczyć i absolutnie nie jest to, nie to, że ja tutaj sobie utożsamiam jakieś odpuszczanie grzechów albo coś takiego, absolutnie nie. Ale tango zatańczyć z ukochaną kobietą jest nigdy nie jest grzechem, nawet w adwencie. Zapraszamy do tanga Skrwawnięte serce.
Dziewczyna mnie zdradziła i była morzem cały mój ślub. Krwawnięte serce ku piersią dynda, w skrwawniętym sercu tęsknota, smutek i łzy. Bo ja mu tego nie daruję, ja mu znaku podaruję. Na skrwawnięte moje serce, za moją miłość i żal.
Bo w Mińsku króluje Warszawska, to prawda znana od lat. Ze wschodu na zachód prowadzi, a dalej szeroki świat. Niech sobie tam mają w Paryżu te swoje Champs-Élysées. Mnie cieszy, że w pobliżu nasza Warszawska jest. Mnie cieszy, że w pobliżu nasza Warszawska jest.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.